No to zaczynamy. Zapraszam się ze mną na długi bieg, jest siedemnaście kilometrów. Myślę, że to będzie fajna opcja. Powiem Ci parę tipów, jak ja do tego wszystkiego podchodzę. To jest takie trochę zabawne, ale jest szósta czterdzieści w sobotę. Jestem tutaj przy plaży, w takim bulwarze w Gdańsku. Świetna ścieżka. Ja lubię tutaj biegać. Lubię tutaj przyjeżdżać na długie wybiegania, bo jest tu dużo biegaczy, jest przepięknie. A ja mam problem z długimi wybieganiami. No ich nie lubię zwyczajnie, nudzą mi się. Więc tutaj jestem w stanie mentalnie jakoś bardziej to dźwignąć. I jest <laughs> zabawne, bo jest mnóstwo takich jeszcze imprezowiczów, takich osób, wiecie, co tam kończą imprezy gdzieś tam jeszcze z piwkiem na plaży, czy coś takiego, a ty już idziesz biegać. I, i pamiętam, że kiedyś, jak miałem dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, to sam taki byłem. Gdzieś tam siedziałem z piwkiem na plaży nad ranem i się mówiłem, Jezu, jak można o tej porze iść trenować, o tej porze iść biegać, od razu sam to robię. <laughs> No ale nic, mamy pierwszy kilometr. No ale nic, mamy pierwszy kilometr za mną. Tak naprawdę dzisiaj jest bieg na tętno, na samopoczucie. Mam za zadanie utrzymać w miarę ciągły bieg na tak długim dystansie dla mnie, a nie przekraczając mniej więcej tam stu czterdziestu pięciu uderzeń tętna, mierzone tutaj z pasa oczywiście. Więc ma być to spokojny, taki konwersacyjny bieg, tak jak właśnie teraz biegnę i mówię, chociaż mówiąc już zaczynam łapać zadyszkę, więc już jest za szybko, jeżeli chodzi o to, o bieganie i mówienie. Czyli jest to typowy long run, który każdy z Was, niezależnie od dystansu, powinien mieć w planie. Najczęściej się go w planie treningowym, najczęściej się go właśnie gdzieś tam w weekend e, włącza, bo wtedy mamy po prostu najwięcej czasu na takie, na takie jednostki, jest zwyczajnie najłatwiej, nie? No, mamy trzeci kilometr, na razie tempo sześć piętnaście, tętno właśnie tak jak założone, około sto czterdzieści. Dzisiaj ono będzie wyższe na bank, bo ostatnie trzy cztery dni dosyć mocno zasuwałem, nazwijmy to, w życiu i nawet mój zegarek pokazuje, że tętno spoczynkowe mam o cztery pięć punkta wyższe niż normalnie. I to znaczy, że zwyczajnie będę się dzisiaj troszeczkę bardziej męczył niż, e, niż normalnie. A wynika to z tego, że codziennie, no jak zawsze wstaję o piątej, jadę na treningi personalne z moimi podopiecznymi. Mam zawsze parę godzin, jadę rowerem. Dodatkowo później robię swój trening, czy to siłowy, czy to biegowy. A wracam do domu, pracuję jeszcze nad planami treningowymi dla Was online, nad konsultacjami. W międzyczasie gotuję sobie posiłki na, na ten dzień i na następny dzień, jak nie mam, albo na następny, bo zawsze staram się gotować na dwa dni do przodu dla siebie. Moja żona z dziećmi troszeczkę inaczej jedzą, więc postanowiłem, żeby nie było zgrzytów, a po prostu swoje posiłki będę sobie sam przygotowywał. No i później idę po dzieciaki do przedszkola. Dwie, trzy godzinki spędzamy na takim placu zabaw, na którym są drążki, takiego street workoutu, więc oni tam szaleją. Ja się bardzo cieszę, bo aktywnie spędzają czas. A przy okazji też trenując siłowo i przekraczając jakieś swoje granice, bo to też jest niesamowite właśnie, jak takie jak dzieciaki się rozwijają na takich rzeczach, jak są wśród rówieśników też. To wszystko powoduje, że też jest gorąco. U mnie w domu też jest cieplej niż, no, u każdego w domu jest cieplej, więc dla mnie są trochę gorsze warunki do snu, bo ja lubię, jak jest zimno, więc ten sen nie jest taki optymalny, jaki powinien być. Mimo że chodzę spać od godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści. No więc to wszystko się jakoś tak nagromadziło i widzę taki spadek lekki, dlatego nie ma co się też szarpać dzisiaj. O, mamy szósty kilometr właśnie. Tętno w normie za czterdzieści pięć. Spokojny bieg, cały czas podobna, podobne tempo. Te sześć dwadzieścia. Coraz cieplej jest. Słońce wstaje, więc to też pewnie będzie miało zaraz wpływ. Ale jest pięknie. Ja lubię eksplorować nowe ścieżki. Nie wyobrażam sobie biegać cały czas tą samą. Okej, jest jeden wyjątek.
Takie rzeczy jak interwały, jakieś tempo. Ja mogę jak chomik robić na jakiejś bieżni, nad jakimś zbiornikiem, stawkiem w kółko po prostu się przemieszczać. I to jest luz, ja to lubię. Ale jak mam jakieś wybieganie i mam biegać w kółko ileś to okrążeń, żeby, nie wiem, zrobić te jedenaście czternaście kilometrów, to ja już po prostu psychicznie, no dam radę, ale jest to dla mnie bardzo, bardzo ciężkie, więc wolę sobie to umylić tak, albo znajduję, zapraszam na bieganie znajomego, który ma podobne możliwości co ja, biegowe. To nie jest łatwe, bo są, każdy jest inny, niektórzy biegają te wybiegania po cztery pięć minut, niektórzy po sześć, a niektórzy po siedem osiem. I to też jest ok, tak? Ale z drugiej strony te długie wybiegania to jest taka fajna rzecz, bo to mnie przynajmniej uczy bardzo właśnie takiej mentalnej, takiego charakteru, żeby dalej cisnąć jak taki silnik diesla, a i po prostu trzymać to wszystko, nie? Siódmy kilometr za mną, jestem w Sopocie, cień, drzewka, od razu chyba jakoś też się ciało przystosowało, rozgrzało, bo te same tempo, tetno, a tempo już nie sześć piętnaście, a pięć czterdzieści, ale mam to gdzieś, po prostu biegnę cały czas utrzymując te tetno, bo wiem, że jak za wysoko, jak skoczy nagle za wysoko, jak przyspieszę, jak się, nie wiem, podjaram, zdenerwuję, cokolwiek, co spowoduje wzrost tego tętna. Czy jak będę dłużej do, do ciebie mówił, to ono sobie podskoczy i później trudno mi będzie zejść z niego lub będę musiał drastycznie zwolnić, żeby je unormować. A tego nie chcemy. Chcemy, żeby ta praca była w miarę jednolita przez cały trening. No, też pokazywałem Ci, biegam z takim flaskiem. Mam tutaj izotonik rozpuszczony i tak co dwadzieścia minut sobie takie biorę dwa łyczki, żeby się nawodnić, ale też żeby dostarczyć elektrolity, co jest bardzo istotne, szczególnie właśnie w taką pogodę, gdzie dosyć mocno się pocimy, dużo mocniej niż, e, niż zazwyczaj. A często jest tak, że dopadają nas właśnie jakieś kryzysy czy coś takiego, no to wtedy już jest za późno. Tak, wtedy już nie zdążymy czy dostarczyć węglowodanów, a tutaj mam też dwieście gram węgli. E, Więc warto o to dbać na bieżąco, a nie jak się chce pić, czy jak się chce jeść, bo wtedy to już jest za późno. No właśnie dobiegłem do końca trasy. Zaraz będę robił nawrotkę. Tylko wam tutaj pokażę, jak pięknie jest, jak pusto. Zobaczcie. Swoją drogą, jak jestem na plaży z dzieciakami, z rodziną, to jesteśmy właśnie takiej godzinie dziewiątej, max o dziesiątej, o jedenastej, dwunastej to już wyjeżdżamy z plaży, czyli odwrotnie jak reszta ludzi. No bo już jest ciasno, już jest gorąco, a, a my tak wolimy. No dobra, czas wracać. Na liczniku osiem z kawałkiem, więc jedziemy. Na razie jest super tempo, cały czas takie same w stosunku do tętna, plus minus, jakieś tam lekkie odchyły, więc jest super. Moje samopoczucie też bardzo fajne, pozytywne. To jest niesamowite, bo bardzo się cieszę, że nagrywam to i mówię do ciebie, bo dzięki temu muszę utrzymać to tempo konwersacyjne, <laughs> ale też mam motywację, żeby na bieżąco mówić o swoich tutaj przemyśleniach, doświadczeniach z tym związanych. I mam nadzieję, chociaż jednej osobie pomogę tutaj jakimiś tam tipami. Co do butów, ja biegam w takich, to są Hoka Arahi, szóstki bodajże, i je zabieram zawsze na takie klepanie kilometrów, czyli raz w tygodniu, czy dwa razy jak mam easy run i raz long run. I to jest jedna para butów, druga para butów to jest buty do szybszych treningów, takie treningowo-startowe. To są już Pumy na karbonie, Divide trójki i w nich biegam właśnie najczęściej w środy, jak mam treningi szybkościowe, bo one są predysponowane po prostu do takich biegów. Te nie bardzo. Te spowalniają, są ciężkie, są takie miększe, nie mają tej takiej responsywności, ale z kolei idealnie nadają się właśnie do klepania kilometrów, gdzie takich butów startowych, a jeszcze z karbonem, zwyczajnie szkoda już do tego. Często jeszcze pytacie o zegarek. Ja mam od zawsze Garminy, nie jest to nic sponsorowanego, po prostu tak wyszło, się sprawdzają. Cała moja rodzina ma też Garminy. Ja mam Fenixa szóstkę, nie wiem, już chyba nawet ósemka jest na rynku, ale ten tak świetnie mi się sprawdza, jest niezawodny. Tak naprawdę bateria trzyma bardzo długo, więc nie ma sensu tutaj wymieniać na lepszy, żeby mieć funkcje, z których i tak się nie skorzysta. Tak? Takich funkcji ja tutaj mam. No okej, płaciłem może parę razy nim, ale Spotify'ów nie używam przez tele, przez zegarek, a mógłbym, no bo używam przez telefon. Zawsze muszę mieć telefon przy sobie w razie kontaktu. A, Jakieś mapy ma, ale to też chyba dwa razy użyłem. Więc czasami nie warto płacić, a szczególnie jak zaczynacie, to nie przejmujcie się sprzętem. Dokupowujcie go w trakcie, w ramach doświadczenia, które będzie wasz rosło. Niestety osoby początkujące często uważają, że jak będą mieć lepszy sprzęt, to będą lepiej biegać i tak dalej. Okej, buty, ważna rzecz, ale też nie jakieś bardzo drogie. Nawet można iść spokojnie do jakiegoś Decathlonu i też sobie te pierwsze buciki kupić, bo nie ma czegoś takiego jak idealne buty. Każdy z was musi i ty musisz kilka tych par zjeść, jak to się mówi, zużywać, żeby wyciągnąć wnioski, jakie są dla ciebie naj, najlepsze. Więc to znowu wynika z doświadczenia i każdy tutaj popełni błąd, każdy kupi kiedyś buty, które nie będą pasowały, które będą obcierały, będą za duże, za małe lub coś. I to wszystko powoduje, że z czasem jesteśmy w stanie albo lepiej dobrać, albo zasugerować komuś właśnie w sklepie, czego potrzebujemy. Ale na starcie ciężko. Słuchajcie, tam jest, zaraz zobaczycie molo w Sopocie. To jest skwer. Jezu, mieszkam w Gdańsku od urodzenia i naprawdę na molo nie byłem, nie wiem, z siedem osiem lat. Ale powiem ci niesamowitą rzecz, tak czasami narzekamy, u nas to tam w Hiszpanii jest lepiej. Okej, jak byłem w Hiszpanii, faktycznie bardzo dużo ludzi wzdłuż plaż, promenad uprawia jakieś aktywności. No ale kurczę, to co się tutaj dzieje jest świetne. Mamy godzinę siódmą, nie wiem ile, no siódmą czterdzieści. Ile ludzi biega, amatorów, ile starszych osób biega, chodzi, e, Nordic Walking, ile starszych osób jeździ na rowerze już, na rolkach nawet. Naprawdę aż się chce. To jest tak budujące wszystko. Dużo ludzi mówi, że nie ma czasu na bieganie, czy na jakąkolwiek aktywność na siłowni. Ogólnie jakieś dbanie o siebie, albo nie ma, nie ma siły, ale nie biorą pod uwagę, nie bierzesz pod uwagę tego, że jak już zaczniesz, to będziesz bardziej zorganizowany, zorganizowana i będziesz mieć więcej siły. Kolejna rzecz jest taka, że wszystko, co robimy, wymaga jakiegoś poświęcenia. Im wyżej chcemy być na jakimś etapie, tym niestety więcej musimy poświęcić. Więc jak chcemy dbać o siebie, tak, chcemy mieć czas, a go nie mamy, no to musimy jakoś tutaj przewartościować. Ja na przykład wstaję po piątej, szóstej, nawet soboty i idę zrobić, no bo później zwyczajnie nie mam kiedy tego wszystkiego ogarnąć. Wolę ten czas spędzić z dzieciakami. W tygodniu praca, obowiązki. Mam wiele podopiecznych, który, podopiecznych, którzy po południu odprowadzają dzieci na jakieś zajęcia i nie czekają godziny siedząc na telefonie, tylko sami w tym momencie coś robią. Znam wiele osób, które rezygnuje czy to z życia towarzyskiego jakiegoś w tygodniu, czy z jakiegoś serialu, z jakiegoś Netflixa i po prostu też wtedy idzie trenować. To rzadko jest jakaś taka decyzja, że mamy czas na wszystko, bo raczej każdy z nas pracuje, ma jakieś obowiązki, więc musimy tutaj włączyć taką optymalizację i zacząć brać pod uwagę to, z czego możemy zrezygnować, żeby być lepszymi, żeby szybciej biegać, żeby schudnąć, cokolwiek tam chcemy. Tak? I tak samo później, jeżeli, jeżeli chcesz być na przykład szybszy, szybsza na jakimś dystansie, no dalej musimy podciągnąć trening, musimy podciągnąć regenerację, musimy podciągnąć odżywianie. Ta gra się nigdy nie kończy, ale benefitów z uprawiania takiej aktywności no jest po prostu mnóstwo. O, zobaczcie, tutaj biegnie pani. W siatce ma jakieś rybki, pewnie kupione na kutrze i pewnie biegnie na buty sportowe, na strój, więc poszła na przebieżkę i wraca z, ze śniadankiem na jakiś kemping pewnie, czy na domek. No już mamy szesnasty kilometr. Cały czas super stabilnie, więc bardzo cieszy to, że te treningi tej bazy po prostu dają efekt. I cały czas prędkość ta sama, tętno te same i wraz z dystansem jedno nie drugie, czyli tętno nie, jedno nie drugie, tętno nie rośnie, ani prędkość nie spada, więc bardzo fajnie zbudowana baza tlenowa, czyli te wolne treningi raz, dwa razy w tygodniu w okresie przygotowawczym. O, właśnie o tym sobie pomyślałem ostatnio, że warto było przyjechać tutaj sobie tak o piątej rano i na deseczkę, na supa przyjść. Morze spokojne, mało ludzi, pięknie.
No, bieganko zrobione. siedemnaście kilometrów, chyba wyszło, chyba siedemnaście, e, jeden czterdzieści pięć. Super, fajne tempo dla mnie. Co najważniejsze, udało mi się cały czas ciągnąć tak samo. Po prostu jak lokomotywa jednostajnie i to był cel tego treningu. Mam nadzieję, że wyniosłeś coś, usłyszałeś coś wartościowego. Daj proszę znać w komentarzu lub masz jeszcze jakieś pytania. Do zobaczenia.